Słonko świeci, jest chłodno, jakoś dzień po deszczach, więc zabierasz motocykl na testy w nieco bardziej wymagający teren niż podmiejskie szutrówki. Bawisz się dobrze. Nagrywasz odcinek, mówisz coś o zagrożeniach, niebezpieczeństwach czekających na motocyklistów pod koniec sezonu, padają jakieś prorocze słowa
I żeby nasze przejażdżki kończyły się szczęśliwie.
i zaraz po nich kolejna gleba.
A, żeż kurwa.
Zobaczcie to i jeszcze raz.
I myślę, że w tym roku no może być podobnie, patrząc na to, co się dzieje na zewnątrz. Aczkolwiek mając na uwadze, że mam teraz motocykl pod sobą, to może niekoniecznie. Zobaczymy, jak wyjdzie.
A teraz raz jeszcze w zwolnionym tempie. No dobra, do czego doszło? Koło odbija się od kamienia i spycha mnie na krawędź głębokiej kolejny. Jadę za wolno, żeby koło na tej kostce wgryzło się wystarczająco w błoto i wjechało po rancie rynny. Zamiast tego się uślizguję, wysoki środek ciężkości działa tu jak dźwignia i leżę. Szybko poszło. Może jakbym siedział, to bym się podparł. Pewnie jakbym pojechał środkiem, to bym przejechał. Niestety z daleka wyglądało to tak, że środek jest grząski i niepewny, a kolejna bardziej ubita. Jak się okazało, to była zła decyzja. Pewnie GoPro spłaszczy obraz, YouTube zasieje pikselem i wyjdzie z tego płaska ścieżka na ekranie. Niemniej jednak są to drogi wyjeżdżone przez amatorów 4x4 z dość głębokimi kolejnami po ich przeprawach. Ja trochę też za bardzo spięty, bo nie mój sprzęt, więc gdzieś tam z tyłu głowy myśl, oby się nie wywalić. No i niestety tym razem gleba. Ale trzeba się będzie podszkolić, bo zabawa naprawdę przednia. Straty niewielkie. Lusterko zabolało najbardziej. Motocykl już wcześniej był przez kogoś wywalony na obie strony, więc tylko poprawiłem wydech i dorysowałem owiewki oraz dekiel.
Przygoda, przygoda. W każdej chwili szkoda. Ech. Pieprzony kamyk.
Ech. O, ty. Kurde, ty. No cóż.
Jak się okazuje, hamulec nożny z chowaną stopką na sprężynie to świetny pomysł w tym motocyklu. Samo dźwignięcie motocykla w tych warunkach było męczące, ale niezbyt trudne. Pewnie KTM 790 ODV zgubiłby tutaj owiewki, a Tracer wyszedł bez szwanku, poza lusterkiem. I jeździliśmy dalej. Wrzucam to, żeby odcinek, który akurat nagrywałem, był krótszy i żeby nie było pytań o to, co się stało, choć pewnie i tak się pojawią, bo nie każdy zobaczy ten odcinek. Dlatego pamiętajcie o odpaleniu powiadomień na YouTubie odnośnie nowości na moim kanale, żeby nie przegapić żadnego filmu. No i w tej krótkiej wstawce to by było na tyle, także standardowo wiecie, jakiś like, komentarz, udostępnienie, rzut oka na inne moje aktywności na social media, zerknijcie na Patronite'a i standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka!
No nic, jedziemy dalej.